Komu święty Mikołaj daje prezenty? Skąd bierzemy świąteczne drzewko i z kim zasiadamy do wigilii? Na specjalne przedświąteczne rozważania zapraszają dzieci z przedszkoli w gminie Branice. Kto to jest święty Mikołaj?
To taki pan, który rozdaje nam prezenty. Kocha dzieci, wszystkim daje piesety. Ma taką brodę. Rozdaje prezenty innym dzieciom. Ma czapkę, taki pomponik. Ma renifery. Ma też takie sanie.
Ma jakichś pomocników?
Smerfy takie. Elfy, nie smerfy. I ma też Miko- Mikołaj swoją babcię. Ma taką maszynę,
Jaką maszynę?
przez którą się robi pre- prezenty.
Jak święty Mikołaj robi prezenty?
Coś z drewna. Yy, z waty, jak chcę zrobić misia. Jak chcę zrobić lalkę, to po prostu może wziąć igłę, no i, je, no i ją zaszyć.
A skąd święty Mikołaj wie, jakie prezenty dać którym dzieciom?
Trzeba napisać list, co chce się i Mikołaj je, go zabierze.
Kto czyta Mikołajowi te listy?
Elfy.
Kiedy Mikołaj rozdaje prezenty?
W nocy. Yy, jeden dzień.
Święta.
Wielkanoc.
Komu Mikołaj rozdaje prezenty?
Grzeczną dzieci.
Czy myślicie, że wszyscy dostaniecie prezent od Mikołaja?
Tak. Nie.
A kto nie dostanie prezentu?
Niegrzeczne dzieci.
A czy niegrzeczne dzieci też coś dostają?
Nie. Ruskie.
Co zrobić, żeby być grzecznym dzieckiem i dostać prezent od Mikołaja?
Pomagać mamie. Słuchać się mamy. Słuchać się taty. Sprzątać po sobie. Ubierać się sam i, i też pomagać mamie. Sprzątać pokoje.